Pójdę tutaj bliżej. Albo do zwykłej karetki. Do zwykłej karetki go zabierają. Zobacz.
Ja widzę, widzę.
Tu se popatrz, żebyś lepiej widział. Widzisz? Taka sytuacja dzisiaj w Wawrowie. Na osiedlu Bermudy. Jeszcze nie wiemy, co się stało. No, ale przez to ruch troszeczkę też się zwolnił.
Oni się tu się zwijają.
Tylko ciekawe, czemu helikopter jeszcze nie odlatuje. To jeszcze ktoś wychodzi?
Nie, nie, nie. Nie.
Nie, to, ale coś wynoszą strażacy chyba, co?
Nie, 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 nie. Jeszcze jeden jest.
No to tego drugiego chyba do śmigłowca, jeżeli tak.
Kilku musiało się z tych.
No bo albo to, jeżeli to jest jakiś kanał i to się przykładowo stało przez kanał, no to no, zbliżenie to tak strasznie kiepska jakoś będzie.
No. Na nagraniu to wygląda, że to jest strasznie daleko. To jest bliziutko.
No.
Będzie głośno.
No to co w tej godzinie, o tej godzinie jeszcze robili?
Zaraz będzie chyba startował. No właśnie.
Rusza się, rusza.
No następny. No ten też tu nie może wjechać. Już jednego odwołali, tam pojechał dalej.
To.
Yy, tir jeden, już, już pojechał dalej jeden, nie?
Aha. Ale to jest siła, tyle ciężaru podniósł.
No.
Gdzie to się w głowie mieściło, jak człowiek mały był?
Ha.
<laughs> Tu dróżniki latały.
No. I tak chciałeś zobaczyć helikopter, nie? Jak startuje.
No. I to nie ma dużych obrotów.
No nie, bo, bo te co kiedyś latały, nie?
No. On tam ma dwa czy trzy tysiące obrotów tylko i działa.
Wystarczy mu.
No.
Podejdę trochę tutaj.
No. Tam jeszcze dalej będzie widać.
O!
No.
Idę, idę, idę. O tak, tu najlepiej widać.
Jest nawet widać.
No, dawaj, startuj. Jak teraz babcia zadzwoni, to mi cały film skanfluzi. Wszyscy stoją. Wszyscy stoją, z tamtej strony też stoją. Bo jak będzie podmuch, to się, że nie wolno pod, podchodzić, wiesz? Masz telefon?
Nie.
O, idzie do góry. Tu ja się oprę o ciebie, żeby było równo. Nie ruszaj się. Ale daję podmuch, czujesz, jak wieje?
Trochę wieje.
Wszystko stoi.
To fajnie.
Jaki on jest cichutki w sumie. Powiem ci. On tak naprawdę jest cichszy od naszego samochodu.
<laughs> Dalej tak.
No. Dobra, uciekamy. Sytuacja pewnie zaraz wróci do normy. Się rozkorkuje.